To 24 był lutego, poranna zrzedła mgła. Wyszło z niej siedem uzbrojonych krypturecki niosły znak.
No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.
Już pierwszy skrada się do burt, a zwie się Goździk Lee. Z Algieru pasza wysłał go, aby nam upuścić krwi.
No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.
To już drugi skrada się do burt, a zwie się Róży Pąk. Plunęliśmy ze wszystkich rur, bardzo szybko szedł na dno.
No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.
W naszych rękach dwa i dwa na dnie, cała reszta zwiała gdzieś. A jeden z nich zabraliśmy na starej Anglii brzeg.
No i znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka, no znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. No i znów bijatyka, no i znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Bijatyka, no i znów bijatyka, no bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka, no znów bijatyka, no i bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. No i znów bijatyka, no i znów bijatyka, no i bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.